Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i chciałbym was wszystkich serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w moim pierwszym konkursie na tym kanale. Do wygrania macie 5 gier. 5 gier jest w puli nagród, a są to nie jakieś indyki, które mało kto zna, a 5 naprawdę znanych, lubianych, hitowych produkcji i każdą z nich na pewno skojarzycie. A są to następujące gry: Dead Space, Burnout Paradise, The Ultimate Box, Crysis 2 Maksymalna Edycja, Medal of Honor z 2010 roku oraz Mirror's Edge. Wszystkie gry są w formie kodów do aktywowania w usłudze Origin. Co musicie zrobić, aby wygrać te gry? Wyjaśnię wam to wszystko powoli w trzech krokach. Krok pierwszy. Nagrajcie gameplay z dowolnej gry, w której to ukażecie emocje, jakie wam towarzyszą podczas rozgrywki, albo jaką frajdę wam sprawia ta gra, jak bardzo jesteście radośni podczas jak gracie w tą produkcję. Po prostu okażcie emocje podczas rozgrywki. Krok drugi. Udostępniacie ten film na swoim kanale i nazywacie go w następujący sposób. Twój nick z YouTube, myślnik, gracz pełen emocji. Krok trzeci i ostatni. Zostawiacie gotowy film przesłany już w formie odpowiedzi wideo do filmu konkursowego, w którym ogłaszam właśnie ten konkurs. Nagrody zostaną rozdane wokół trzech miejsc i będzie to w następujący sposób. Zdobywca pierwszego miejsca spośród tych pięciu gier, które są do wygrania, będzie mógł wybrać 3. Zdobywca drugiego miejsca spośród dwóch pozostałych gier będzie mógł wybrać jedną produkcję. A ten, kto zdobędzie trzecie miejsce, będzie musiał się zadowolić grą, która po prostu pozostała w całej puli. Czy coś jeszcze, jakieś pytania? Myślę, że przedstawiałem wszystko jasno. Zatem gameplay, 3 minuty, tona emocji, potem upload, twój nick, gracz pełen emocji, potem odpowiedź wideo. Myślę, wszystko ładnie, klarownie przedstawione. Zatem młodzi mistrzowie Frapsa, do dzieła!